Słuchajcie, idziemy złożyć pismo, które tak licznie zostało podpisane. Idziemy złożyć do kuratorium.
Czas wymienić stary bilet.
No, to jest najważniejsze.
Gdzie mamy to pisemko?
Gdzie jest? Gdzie jest pismo? Idzie, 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 idzie.
Idzie nasze pisemko. Chodź, może pokażesz mi tutaj, co my tu mamy, dobra? To jest to, co było dzisiaj odczytywane, podpisywane.
Nasza petycja
Oni to zrobią.
zatroskanych Polaków o to, co się dzieje wokół polskiej szkoły
Tyle, tam mają tyle kserokopiarek.
Dobrze.
oraz podpisy wszystkich tych, którzy chcieli nas wspomóc w dniu dzisiejszym na pikiecie.
Będzie pani Magdalena. Dobra, będzie pani poprosimy.
Trochę ich jest, jak widać.
Ale my musimy wziąć te legitymacje. My chcieliśmy wejść do kuratorium z petycją, złożyć petycję.
O, i nawet tutaj już nie starczyło nam miejsca.
Tak. No dobrze.
Chcemy to zrobić właśnie tak gremialnie, żeby kurator nas zauważył.
Z flagami pełnym
Prosto z protestu.
No ja już, słuchajcie, będę zawsze tak występować. Biała bluzka i biało-czerwona. Nic mi więcej nie jest potrzebne. Już wszystkie moje ciuchy, wszystkie moje ciuchy mogę wyrzucić.
I tak powinniśmy chodzić.
Jeszcze coś jest nam potrzebne.
Tutaj się kręcę.
Wolna Polska.
Czy my to kserujemy?
Tutaj nie chcą, nie mają możliwości.
To nic, przed chwilą nagraliśmy. Z każdą stronę.
Państwo chcą złożyć pismo, tak?
Tak, petycję.
Tak.
Petycję.
Ale z rozmową wprost.
Dobrze, dziękuję bardzo. Za chwilę zejdzie do Państwa pani z sekretariatu.
Super.
Nie, my chcemy z kuratorem albo z zastępcą kuratora.
Tak, ale Właśnie pytałam, czy chcą Państwo pismo złożyć.
Tak.
Za chwilę podejdzie
Nie, nie, nie.
Znaczy chcemy złożyć pismo, ale
pani.
Ale bezpośrednio, tak.
na ręce kuratora lub wicekuratora.
Nie pani sekretarki.
Zejdzie pani z sekretariatu kuratorium i proszę z nią rozmawiać. No oni są niezależni od nas.
Ale to proszę zadzwonić i powiedzieć, że my nie chcemy z panią z sekretariatu, tylko chcemy albo z kuratorem, albo z...
Za chwilę, no dobrze. Ale ona tutaj już idzie, więc nie mogę dzwonić.
No nie idzie, kurator nie idzie.
No.
Idzie jakaś sekretarka, proszę panią.
Bezpośrednio.
Proszę poczekać, zejdzie ktoś z sekretariatu.
Aha.
A jeśli chcą Państwo z kuratorem się widzieć, no to z sekretarką kuratora trzeba rozmawiać.
Ja rozumiem. No to poczekamy.
Kuratora nie ma, ksera nie ma, co jest?
My jesteśmy.
Ja jestem, jest.
Ma dwóch zastępców.
Ja pamiętam, jak tu szczepili.
No, to wszystko było.
Ma dwóch zastępców.
To wszystko było.
Serio? Punkt szczepień tu był?
Tak, tu stała kolejka. My z Przemkiem Żebrkiem tu przyszliśmy z ulotkami.
To hańba.
Ale widzicie, już od razu nas dyskredytują, nie? Że pani sekretarka zejdzie. Tak nie jest.
No, to jest po twarzy oczywiście.
Ale to tak zawsze schodzą
Dobra.
Teraz nas trochę zmieni,
i prowadzą po prostu gości, nie?
Ale nas nie wprowadzą, jak nie mamy identyfikatorów. Nikt cię nie wprowadzi. I ona specjalnie zejdzie, żebyśmy my tam nie wchodzili.
No.
Nigdzie nie weźmie Tosia.
A w sumie było zgłoszone razem ze złożeniem petycji, tak?
Nie miejsc Przecież nawet do punktu obywatelskiego wchodzi z identyfikatorem. Nie wejdziesz bez.
Coś prawniczy. A Gestapo już za nami.
Czekamy.
Czekamy.
Słuchajcie, ale to jest chore. Wszyscy czekają na kogoś, kto schodzi. Przecież kiedyś było normalne wejście do każdego biura. Co to jest?
Ale to też jest efekt globalizacji, że już nie mamy bezpośredniego kontaktu, tylko tu, tak.
Ależ oczywiście, ale przecież to jest nasze, pani, moje, wszystko, przecież my na to płacimy.
To jest efekt globalizmu.
To jest upodlanie narodu, oczywiście.
Już nie może osoba wejść bezpośrednio tak do biura, tylko tu proszę bardzo.
Dlaczego my nie możemy wejść do biura? Ja obywatel, który łożę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Państwo z pismem do pana kuratora?
Chcielibyśmy złożyć petycję, która tutaj została przed budynkiem kuratorium podpisana przez Polaków bezpośrednio na ręce kuratora lub wicekuratora.
To znaczy się, no, pan państwo, pan kurator jest w delegacji służbowej.
Proszę panią, nazywam się Elena Holubiewa, jestem Polką z Białorusi, uciekłam na 102 i teraz nie mam ze
Pani wicekurator teraz nie jest dostępna w gabinecie, więc...
A dyrektor gabinetu?
sobą świadectwa urodzenia, to znaczy mam, ale mam 54 lata i ono już za te 54 lata jest uszkodzone.
Kuratora. Pani dyrektor, czy pan dyrektor, bo teraz były zmiany, więc nie wiem. Kiedyś bywałam do góry, to wiedziałam po nazwisku.
A ja chcę zrobić paszport polski, obywatelstwo.
Niech nam pani powie, z kim kompetentnym możemy w tej sprawie rozmawiać.
I nie mogę teraz zrobić umiejscowienie.
Bo petycja była zgłoszona, kuratorium wiedziało, że dzisiaj w odpowiednich godzinach ta petycja się odbywa.
Odmawiają mi. A ja nie mogę pojechać, już 3 lata nie jeżdżę na Białoruś.
Liczyliśmy na to, że ktoś z Państwa do nas zejdzie.
Ja zeszłam do Państwa w celu odbioru dokumentu, jeśli Państwo macie. Tak, to chwileczkę. Więc ja odbieram tylko dokument, nie udzielam żadnych komentarzy w tej sprawie, więc poproszę o jeśli
No właśnie, to jest to.
Aha.
Państwo macie dokument,
Proszę panią, czy w wielkim kuratorium na górze pracuje ktoś kompetentny, kto chciałby czy mógłby do nas zejść? Nie wierzę, że nikogo takiego nie ma.
Chcemy porozmawiać na ten temat. Nie tylko.
Czy Państwo macie dokument do złożenia, czy...
Tylko że brakuje mi tego
Dokument do złożenia, o którym
Mam.
a mam piątkę dzieci, wszystko na mnie stoi.
chcielibyśmy porozmawiać.
I tak przekazaliśmy pani, która dzwoniła.
Nie, pani mnie poinformowała, że państwo macie dokument do złożenia, dlatego ja zeszłam, tak?
To pani źle poinformowała.
Natomiast nie było informacji, że państwo chcecie.
Mhm. Bo pani tego nie dopowiedziała.
No to nie wiem, to tutaj już jakiś szum komunikacyjny.
My chcieliśmy się spotkać z kuratorem, a pani powiedziała, że zejdzie pani sekretarka.
Ja dostałam informację, że państwo macie dokument do złożenia do kuratorium, więc jestem. Więc jeśli państwo macie...
Proszę panią, kiedyś była taka możliwość, że obywatel, który tak jak ja łożę i każdy z nas łoży na ten budynek i pani ma pensję z moich podatków, mógł wejść do biura. Teraz natomiast trzymacie nas na parterze i robicie nam łaskę, że pani sekretarka przyjdzie odebrać, podstempluje pismo.
A my chętnie się tam wybierzemy do góry.
A my chętnie wejdziemy z panią do... Nie możemy, a proszę nas umotywować, na jakiej podstawie prawnej nie mogę wejść do kuratorium.
Ja jeszcze raz powtórzę, ja zeszłam po odbiór dokumentu. Jeśli państwo składacie, to przyjmuję, jeśli nie, to przepraszam, ale ja muszę
Prosimy o spotkanie.
Prosimy tak.
Kuratorium było poinformowane i chcemy porozmawiać o tej petycji z kuratorem.
wrócić do obowiązków służbowych.
Albo z osobą, która zastępuje kuratora, bo no, ktoś musi zastępować kuratora na dany moment, prawda?
Tak.
Jeśli pani mnie nagrywa, to ja nie wyrażam tutaj zgody na
No ładnie, jest pani urzędnikiem i możemy nagrywać.
Nie, tutaj.
Niech pani takie bzdury nie gada.
Tak.
wykorzystywanie wizerunku, tak?
Jest pani urzędnikiem państwowym.
Jesteśmy w instytucji państwowej, proszę panią,
Oczywiście. Ja zgłaszam, że
Tak.
utrzymywanej z naszych pieniędzy.
nie wyrażam zgody na tutaj wizerunek, tak?
Jak po 15 nie będziemy pani nagrywać, teraz będziemy nagrywać.
Dobrze, państwo składacie czy nie, bo przepraszam, ale ja muszę...
Proszę zapytać swojego zwierzchnika, czy przyjdzie do nas, spotka się w sprawie tej petycji.
Dobrze, ja miałam inną informację przekazaną, także dziękuję.
No to jest nieistotne już w tej chwili.
Dziękuję i co?
Nie, to jest po prostu bulwersujące. To jest, słuchajcie, to się w głowie nie mieści.
Proszę panią, czy ktoś nas przyjmie? Halo?
Ja przekażę informację, tak?
Tak? Dobrze.
Widzicie, co się dzieje?
No.
Czy ogólnie o...
Dlatego trzeba od razu w tym, jak się mówi, to od razu
To czwarta Rzesza. Czwarta Rzesza pełną gębą.
To na razie wyłączę, jak się coś będzie działo, to...
ja chcę wejść na górę i chcę odpowiedzieć.
Pani Zofia powiedziała.